Nauczyciele z płockich szkół świętowali Dzień Edukacji Narodowej. Spotkanie odbyło się w sali gimnastycznej Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer dwa. Uroczystość jak co roku była okazją do podziękowania pracownikom szkół za ich zaangażowanie i profesjonalizm. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski podkreślił, że ostatni rok był szczególny ze względu na trwającą w Ukrainie wojnę.
Bardzo Wam za ten ostatni rok ciężkiej, odpowiedzialnej, dobrej i mądrej pracy i zaangażowania na tym polu, które było zupełnie dodatkowym polem naszego wspólnego wysiłku. Dziękuję. Życząc, by praca wszystkich pracowników oświaty, dyrektorów, nauczycieli, administracji była doceniana i w sposób właściwy wynagradzana.
Prezydent przyznał także nagrody dla wyróżniających się dyrektorów szkół i nauczycieli. Uhonorowanych w ten sposób zostało ponad osiemdziesiąt osób. Dodatkowym prezentem dla pedagogów były występy uczniów Państwowej i Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej. Uczniowie dwóch płockich szkół już wkrótce będą mogli ćwiczyć na odnowionych boiskach. Pierwszy z obiektów to kompleks sportowy przy Jagiellonce. W jego skład wchodzą boiska do piłki ręcznej, koszykówki, siatkówki, a także czterotorowa bieżnia i skocznia. Prace w tym miejscu już trwają. W pierwszej kolejności wykonawca wymieni poliuretanową nawierzchnię. Nowe będą także siatki w piłkochwytach, bramki i tablice z koszami na boisku do koszykówki. Zmieni się również oświetlenie. Stare lampy halogenowe zastąpi dwanaście nowych opraw L E D owych. Prace trwają także przy szkole podstawowej numer dwadzieścia w Borowiczkach. Stare boiska ze spękaną asfaltową nawierzchnią przechodzą do historii. W ich miejscu powstaną dwa nowoczesne wielofunkcyjne. Pierwsze do koszykówki i siatkówki, a drugie do gry w piłkę ręczną i mini piłkę nożną. Całość otoczy trzytorowa bieżnia. Powstanie również skocznia do skoków dal. Boiska w Borowiczkach mają być gotowe pod koniec grudnia, a te przy Jagiellonce miesiąc wcześniej.